Siemanko widzowie, to ja Keefser i dzisiaj sobie no gramy ponownie Minecraft, to jest druga część. Nie wiem, na jakim świecie jestem. Może to nazwę Kefsownicę? Nie wiem, może to będą Kefsownice. O! Dam nazwę, ale jeszcze nie jestem pewien. Może będzie inna, ale może będzie taka. Więc sobie wyruszamy do mojego domku. O, tutaj jest miejsce spawna. To domek jest o kilka kratek przeciwko jestem domu. Go. Tak, tak, tak. Oła. Ała, ała, ała. Dirt. Idź sobie, idź! Idź sobie, zombie, idź! Idź! Kurde, idź! Wejdź to, wejdź to, wejdź to! O, widzowie! Tak, no tak to wygląda. Zaraz odkopię. Spadaj. Widzowie, nie wiem, czy będziemy musieli być każdego dnia. Będzie. Dobra, będziemy jakoś sobie. Potem sobie wrócę. Po co ja to tak chcę? Spadaj stąd, zombiaku! Ja nie umiem walczyć z zombiakami. O, w końcu! W końcu się to nie, naprawdę tak się nie da grać. Teraz idziemy po kolejne drewienko. Tak. Bierzemy sobie drewno. Nie ma tutaj żadnego zombie, no to sobie kopiemy. Dobrze. Dobrze, dobrze. Idziemy tego placu. Sobie jeszcze jedzonka uzbierać, bo zaraz umrę. O, pamiętajcie, tam jest kobel. Zrobię Muszę zrobić jakąś krówkę. No to jest tak zimowo do bardzo. I pada śnieg tam. Tam będzie może lepiej. Wyruszę na podróż w góry. Podróż w góry, podróż w góry. O kurde, będzie problem z wykopaniiem ostatniego. No. Bo naprawdę ostatni to musi być. To jest ciężkie. Dobra, jest tego cięcie. O, wykopujemy. No, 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 no. Dobra, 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 dobra. Jest! No. Tyle czasu męczenia się. Teraz się tutaj wejść. Dobra. Idziemy sobie. O, chyba zabiłem go na śmierć. Dobra, nieważne. Muszę pić. Lecimy tutaj i tak. Mam nadzieję, że nic nie będzie, nie będzie, nie będzie. Ale tutaj wysoko. Wow! Dobra. Wow. Kurde, chciałem wpaść. Koza! Nie będę zabiję baranka. Sam nie wiem. Tu, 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 tu. Kurde, kurde, kurde. Pomocy, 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 pomocy. Dobra, mam nadzieję, że mi się coś uda, mi się coś... Kurde. No nie no. Nie mam jedzenia. Jestem w mrozie. Nie wiem, zaraz umrę z mrozu. Dobra. Zrobię cięcie i wtedy będę wyżej. Widzowie? No jest problem, ale... No, będzie trudno. O kurde! O kurde! No to się utopię. Pomocy, pomocy, nie! No i stracę moje wszystkie ity. Widzowie! Umieramy! Nic nie da się zrobić. No i problem. No i zamarzłem na śmierć. O. Dobra, ja sam nie wiem, co mam zrobić.
Widzowie, no lepiej nie ryzykujemy. Może będziemy musieli od nowa właśnie sobie. Właśnie widzowie sobie teraz kupimy drewienko, żebyśmy przetrwali. Będę się starał nagrywać jakoś dłużej. No, niestety nie mogę dłużej nagrywać, ale może kiedyś się to wykop to drewno! Już to jest szósta minuta odcinka i muszę wam powiedzieć, że no troszeczkę ten odcinek trwa długo. Kurde, odcinek się zaczyna za niedługo kończyć. Najgorzej, najgorzej. Dobra, ja sobie teraz kupię drewno. Oh. Dobra, zrobię cięcie, bo to będzie nudno dla was. A jeśli widzowie, już mamy prawie 20, o, mamy już prawie 30 drewna. Właśnie sobie skopałem już kilka. Patrzcie, żeby nie było, że oszukywałem. Tutaj skopałem drzewo. Kurde. No nie wytrzymam, no. I tu w okolicach właśnie niszczyłem drzewa. Nie, to nie kopałem. To nie kopałem. Tutaj kopałem, tutaj kopałem. No jakieś 2 lub 3 drzewa skopałem, mi się wydaje. Tutaj, tutaj. Jakieś 3 lub 4 właśnie drzewa. No i mamy w końcu jakieś... O, tutaj zyskaliśmy. O kurde, stak drewna! Czy co? Co? Dobra, widzowie. To w końcu możemy sobie zrobić bazę, no. Kurczę. No, tutaj tam. Ale nie mogę teraz znaleźć bazy. O nie, o nie, o nie, o nie. Ale mogę jakoś umrzeć. O nie. Muszę wziąć tego drewna, jak z tym umrę. Ja nie wiem, co ja zrobię. Jak widzicie, widzowie, już tyle prób szukania. Nie mogę tego znaleźć. Musiałbym wtedy zginąć, żebym mógł się tam pojawić, ale z drugiej strony stracę mój stak drewna. Już nie mam staku. Mam o 4 mniej, ale no po prostu stracę dużo drewna. Dobra. No to ja nie wiem, co ja widzowie zrobię.
Ten odcinek miał być wspinanie na górę, ale jednak sobie stwierdziłem, że jednak nie sobie. Bo na przykład czasami niektóre topią. Nie to kurza. Co to? A, myślałem, że to biały królik ten taki. Tak widziałem, że czerwone oczy, no myślałem, że jest taki wkurzony. Wkurzony królik. Królik. Co on tak leci, tak? What? Dobra, widzowie, ja już myślę, że to już koniec odcinka. Ile